Kurwa. Dobra, wystaje się z palaka.
Nice.
Smoke.
No, no ja mam.
Ja mam.
Albo nie wiem, czy...
Ja też mam.
Rzucam.
Dwóch rampa chyba.
Blisko czy daleko są? Nice.
Podjechał.
Ta, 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 trzeba.
U- uważajcie rampę skrót.
Nie widzę site.
Wyjeżdżamy?
Ja się zblokowałem.
Co to jest?
Ej, ja nie mogę wyjść z...
Góra, góra. A
Heaven, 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 heaven. Plantuję na tego. Na... E, Do budówka. Czy nie? Nie, nie, to był smoke.
Ostatni heaven.
Ale heaven. Yeah, nice.
Nice.
O kurczę, co Pawełczak szoty wielkie? No to dzień dobry.